No to już widzimy bohaterów kolejnego biegu. To są zawodnicy, którzy wystartują z brązowymi numerami, a wśród nich z numerem czterysta osiemdziesiąt Helen Leguern, a także z numerem czterysta osiemdziesiąt jeden Franciszek Mokrzański, z numerem czterysta osiemdziesiąt dwa Emilia Miner. Z numerem czterysta osiemdziesiąt trzy Michał Rusiecki pojawił się na starcie, z numerem czterysta osiemdziesiąt siedem Barbara Ambroziak, z numerem czterysta osiemdziesiąt pięć Tomasz Sołowiej, z numerem...
Na miejsca! I ruszamy. To już nie są rurki z kremem, to jest osiemset metrów do pokonania, więc tutaj trzeba spokojnie rozłożyć siły. Przypomnijmy, dwa okrążenia przed nimi, no czyli prawie połowa jednej mili czego dy- tego dystansu, który jest dzisiaj bohaterem naszego programu.
I już za chwilę, już za moment czterysta metrów będzie za nimi, ale to jeszcze nie koniec tej rywalizacji, to dopiero połowa. Na prowadzeniu dwie dzielne zawodniczki, dla nich brawa! Zawodniczka z numerem czterysta dziewięćdziesiąt trzy i czterysta osiemdziesiąt siedem. Wydaje się, że to zawodniczki.
Zuzanna i czterysta dziewięćdziesiąt trzy, no zawodniczka gdzieś tam no na razie niezidentyfikowana, za moment spróbujemy ją złapać, tak, Jana Hadiewa, więc ona, ona jest na czele, razem ze sobą Jana i Zuzanna na razie kooperują. To jest właśnie ta niewdzięczna współpraca, że trzeba dać z siebie maksa, ktoś musi prowadzić, ktoś się podwiesza, podłącza, a potem zaczyna się rywalizacja. Na ostatnich metrach nie ma przebacz, ta współpraca jest jednak obopólną współpracą z obopólną korzyścią do pewnego momentu. Potem każdy pracuje na swój rachunek.
Zawodniczki, które są na prowadzeniu, wydaje się, że to są zawodniczki z tak zwanej jednej stajni, ze stajni Huberta.
Tak jest, Hubert Duklanowski jest tutaj razem z nami. To kolejne zawodniczki, które są przez niego trenowane i które dzisiaj pokazują swoje umiejętności tutaj na bieżni Akademii Wychowania Fizycznego w Warszawie.
No i ostra rywalizacja między tymi dwoma zawodniczkami, które są z jednego klubu, od jednego trenera, od Huberta Duklanowskiego. Hubert, takie legendy krążą, lubi podkręcić śrubę i docisnąć.
Zuzanna Łukowska, ona zwycięża. Jana Hadiewa na drugiej pozycji, dwa czterdzieści dwa siedemdziesiąt.
Brawo!
Świetny rezultat, ale widzimy, jak są wypompowane, jak są zmęczone, jak to im dało w kość. Dwa czterdzieści dwa, no rekord Polski poniżej dwóch minut. Joanna Jóźwik też w dwie minuty rozprawia się z tym ośmiosetmetrowym dystansem. Joanna Jóźwik, która jest ambasadorką biegu na jedną milę. Brała udział w dwóch poprzednich edycjach, dzisiaj być może też pojawi się tutaj na stadionie w Warszawie.
Ale brawa dla wszystkich zawodników i zawodniczek, którzy dobiegają teraz do linii mety. Brawa dla was, osiemset metrów macie w nogach.
Numer trzy. Brawa dla Helen Leguern. Ona też pojawiła się już na mecie w bardzo dobrym czasie, więc wielkie gratulacje. trzy minuty i dziesięć jedenaście sekund to był czas Helen, która zamykała stawkę w tej pierwszej serii wyścigów na osiemset metrów. Tu już mówimy o dzieciakach, ba, nastolatkach w wieku dwanaście piętnaście lat, więc na razie nasza córka łapie się do tej środkowej grupy jako dziewięciolatka. Natomiast no, no, za chwileczkę, nawet się nie spojrzymy, kiedy to nastąpi, będzie w grupie starszaków, nastolatków dwanaście piętnaście.
I pomału zapraszamy zawodników z czerwonymi numerami do naszej strefy buforowej. Za chwilę wejdziecie do strefy startu zawodnicy z czerwonymi numerami. A tymczasem szykujemy się znowu do dopingu, a to dlatego, że kolejni zawodnicy są już prawie w blokach startowych. Zawodnicy z czerwonymi numerami.